W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Uprowadzili 35-latka w centrum Poznania. W tle porachunki finansowe. Poznańska policja zakończyła intensywne śledztwo w sprawie uprowadzenia młodego mężczyzny z Alei Marcinkowskiego. Zidentyfikowano porywaczy. Motywem mają być oszustwa metodą na BLIK. Więcej na wpoznaniu.pl. Nadchodzi wyjątkowy czas dla miłośników muzyki chóralnej i koncertów. W Poznaniu odbędzie się piąta edycja Grand Prix Polskiej Chóralistyki imienia Stefana Stuligrosza. To konkurs konkursów, gdzie sześć najlepszych chórów w kraju rywalizuje o prestiżowe Grand Prix. Oprócz głównego konkursu organizatorzy przygotowali bogaty program wydarzeń towarzyszących, dostępnych dla każdego zainteresowanego bezpłatnie. Prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak zabrał głos w sprawie zawiadomienia złożonego do prokuratury przez Naczelną Izbę Kontroli. Nie mam wątpliwości, co było inspiracją tego zawiadomienia. Kontekst polityczny jest tu oczywisty. Dokładnie tak samo było przed poprzednią kampanią samorządową, mówi Jaśkowiak. 28 listopada pojadą tramwaje po trasie Kórnickiej. Koniec listopada oznaczać będzie próbne przejazdy po przebudowanej trasie Kórnickiej. To potężna inwestycja, która z jednej strony zwiększać ma bezpieczeństwo przejazdów, a z drugiej wiąże się z wieloma zmianami, o które upominali się mieszkańcy.